Wspólna Deklaracja o usprawiedliwieniu. Wspólna Deklaracja o usprawiedliwieniu to dokument podpisany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, trzydziestego pierwszego października, w rocznicę reformacji, przez przedstawicieli Kościoła Rzymskokatolickiego i Światowej Federacji Luterańskiej. To jest dokument, który zawiera właściwie takie elementy pojednania, elementy dialogu wieloletniego, ekumenicznego, który doprowadził do tego, że ta mowa o usprawiedliwieniu może być wspólna. Co to jest usprawiedliwienie wobec tego? Należy sobie zadać takie pytanie. Usprawiedliwienie to odpowiedź na pytanie, jak mogę być zbawiony. Usprawiedliwienie to zmazanie przez Boga naszych grzechów. I obydwa kościoły, czy grupy kościołów doszły do wniosku bardzo biblijnego, bardzo mocno związanego z teologią apostoła Pawła, że to usprawiedliwienie, czyli zbawienie, które od Boga otrzymujemy, uniewinnienie nas z grzechu, dzieje się na podstawie wiary. I tutaj jest to nauka wspólna właśnie dla rzymskich katolików i dla luteran. Na podstawie wiary, jeśli ja uwierzę i zaufam, że Jezus Chrystus umarł za moje grzechy, że za moje grzechy został skazany i poniósł śmierć na krzyżu, że Jego krew te moje grzechy zmazała, no to będę zbawiony. I oczywiście pozostaje jeszcze kwestia dalszej grzeszności, bo to, że ja uwierzyłem, to, że ja się staram Panu Bogu podobać, to nie oznacza, że zawsze mi to wychodzi i że zawsze mi się to udaje. Pozostaje coś takiego jak konkupiscencja, czyli pożądanie, dążenie do grzechów, uleganie grzechowi, ale jako ten, który jest usprawiedliwiony, ja zawsze powinienem dokonywać autorefleksji, zastanawiać się nad sobą, Bogu się spowiadać i za moje grzechy przepraszać. Mam tę pewność, że dzięki Chrystusowi i Jego śmierci jestem człowiekiem zbawionym. To jest mniej więcej treść wspólnej deklaracji o usprawiedliwieniu. I to jest wielka radość, że po wielu latach ekumenicznej nienawiści czy, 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 czy wojen religijnych katolicy i ewangelicy w kontekście zbawienia, w kontekście usprawiedliwienia mówią jednym głosem. To jest wspaniały efekt ekumenicznego dialogu ostatnich lat. Za to powinniśmy wszyscy Panu Bogu dziękować.